No i witam wszystkich panowie na CSGO Skins. Lecimy, nie śpimy. Ten skin do wygrania. Sub, like, dzwonek, komentarz. Wyniki na Discordzie już są, także polecam sprawdzić. Możecie zobaczyć, tam wstawiłem ostatnich paręnaście materiałów. Jeżeli chodzi o te i aktualne, będą one wstawiane prawdopodobnie z kilkudniowym bądź tygodniowym opóźnieniem, żeby każdy, kto ma, już wziął udział, także na spokojnie, jeżeli oglądacie ten materiał, jeszcze możecie wziąć udział w poprzednich dwóch, trzech rozdaniach skinów, także 2-3 materiały do tyłu. Zawsze jeszcze jak uda się nowy materiał, będziecie mogli sobie wziąć udział. Natomiast na ten moment, po pierwsze, kod Gleba, wpiszcie sobie go tutaj, dostajecie plus 10% depo oraz 2,10 groszy na start, jeżeli nie używaliście, a ponadto dla osób, które wpłacają z moim kodem, będą brały udział w rozdaniu tego to skina. Nie tutaj, a tutaj. Rozdanie prezentów macie do wygrania tego skinka. Bardzo fajny nożyk za 630 zł. Jedyne, co musicie zrobić, to wpłacić za minimum 8,40, czyli można powiedzieć, że za dychę. Za dychę wpłacacie, macie, gracie, możecie sobie zgarnąć te oto kosę, także zalecam sobie wziąć udział bynajmniej. Mamy 3700, mamy nowy event Pool Party, także tutaj sobie posprawdzamy dzisiaj test skrzynek Pool Party. Sprawdzimy każdą możliwą skrzynkę z Pool Party i zobaczymy, która jest najsensowniejsza. Zacznijmy sobie ze skrzynki Gadget Case, Inspector Gadget, kto ma wiedzieć, ten wie. W sztukach ilości 3, to sobie możemy zamknąć, nie potrzebujemy żadnej pomocy. Możecie pisać w komentarzu, jak oceniacie na przykład nowe skiny. Wiem, że to już jest dłuższy czas po update'cie Valve'a, ale nadal jakoś nie jestem przekonany do tego. Coś mi nie gra w tych skinach. W sensie wiecie, o co mi chodzi, wiecie, dlaczego biję, ale mimo wszystko fajnie, że jednak coś tam się dzieje z tym CS-em. Dalej, coś tak po 13 zł na granicy jest ta skrzynka, czyli albo na 0, albo lekki minus, albo lekki plus. Także skrzynka daje lajka. Drinks Case. Skrzynia drineczków, 31,50 za 3 skrzynki. Zobaczymy. Tu mogło polecieć dalej, nie ukrywam. Ładny skin, CZK, 14, no mogło być lepiej, bynajmniej lepiej, na pewno lepiej. A, bo jednak, o! Jednak to była Kaszana Gaming, ale tutaj była Atari AWP, ale mimo wszystko mamy Angry Moba, który daje nam 21, ok, na stratę. Trzecie podejście, czyli łącznie 9 skrzynek poszło. No to nie będzie jakieś, nie będzie to, nie będę czuł się ukontentowany, że tak powiem, jeżeli chodzi o ten drop. 30-50, chyba za mądrego słowa użyłem, tak mi się <laughs> wydaje, także gdzieś tam mi się przewinęło i chciałem zabłysnąć, a wyszedłem na cambu. Zobaczmy tutaj, bardzo fajny Vouch, Gloczek, pierwsza pozycja skrzynki Lifeguard. Co do poprzedniej skrzynki, mocna średnia, jak mam być szczery, po prostu mocno średnia, już ta pierwsza była lepsza. Zobaczymy tutaj, bo tutaj jest drugie podejście i jak na razie też jest tak zwany Kaszana Gaming. Trzecia skrzynka, no tak powiem wam, no średnio, dobro Mareko zamyka oka, ale to nie jest to. Essential Case, czyli najpotrzebniejsze rzeczy, no tutaj takie glowsy by człowiek się zaopiekował, nie powiem. Natomiast na samym końcu, jeżeli pozwoli na to budżet, oby, to tę najdroższą skrzynkę otworzymy sobie w trybie turbo. Golden Coil, bardzo fajna MK, bardzo fajny 50 Trigon, z niego się robi AWP Asimov 213, czyli prawie na 0. Pierwsze podejście, drugie podejście leci teraz. Asimov Akacz, to musi być sztosik. Obdrapany, może być BS, mi się wydaje, bo WW.
No właśnie, BS-ik, BS-ik, dwie paczki. No, mogło być lepiej, ale okolice lekkiego minusa, stój. Electric Hive definitywnie in profit i to mi się podoba. 280, czyli mogę powiedzieć tak samo jak ta pierwsza skrzynka. Jest ok, to znaczy albo lekki minus, albo lekki plus. Także jak najbardziej ta skrzynka jest fajna. I teraz Pull Case. Najdroższa skrzynka, 630 zł. Co my tu mamy? Karambit Fade, Gut Knife, Doppler, Phase 1. Ten kaszek jest bardzo śliczny moim zdaniem. No i w sumie nie jest aż tak drogi, jak patrzę na to, 400-500 zł. No, ale to Poseidon. Co jest gold? Moim zdaniem Poseidon bije AWP Fade na głowę. Nie wiem, jak ktoś może brać AWP Fade ponad Poseidona, ale nie mi to ocenia. Także podejdźmy do pierwszego podejścia. Pull case 3 razy, 630 zł łącznie. Wulkan. I to jest, to mi się podoba. 1000 klocuszek. Nawet półtorej. Jak najbardziej. Jeszcze kilka ofert. Bardzo fajnie. Otwórz sobie jeszcze raz. Bardzo, już nawet ten pierwszy drop to już mnie uradował. Emeczka wyciągnęła Asimówkę. To może być na 0. 664, 630 na plus leki. Ale nie jest jakaś sztosowa. I to jest definitywny plus. Te dwa kałachy, które chciałem. Chciałem, dostałem. To mi się definitywnie podoba. 800. Czyli jak na razie wychodzi na to, że co najdroższe, to najlepsze. Ale, że obiecałem wam. Wersję turbo. Otworzymy jedną turbo za 420 zł. Tylko dla kontentu. Zobaczmy, czy to też jest warto klikać, bo to wiecie, jak klikacie jedną, a trzy skrzynki to jest co innego. No właśnie, widzicie, otwierałem po trzy, coś zawsze poleciało, a tu, no właśnie, przy jednej to tak różnie bywa. Także sobie pozwolę jeszcze raz kliknąć za 400. Jest to głupie poniekąd, ale jest to turbo głupie. Chyba, nie? Ile? Nie, Asimov, dobra, never mind. 5 paczek, spoko, sprzedajmy. Chodźmy na batelkę w takim wypadku. Już wiemy, że generalnie z eventowych skrzynek ta skrzynka Pull Case wydaje się być najsensowniejszą, ale co poza tymi skrzynkami mam w evencie? Po pierwsze, przy doładowaniu dostajemy tokeny eventowe, które generalnie możemy sobie tutaj też pożytkować i wbić topkę. Możemy ustrzelić skina, czyli klikacie i macie, przykładowo, bam, mamy. No i mamy też handlarza broni, czyli wrzucamy i mamy, im więcej token wrzucimy, tym większą szansę mamy na lepszego skina. Przykładowo wrzucimy sobie 20 koła, a tokeny możemy też również pozyskać, sprzedajmy za otwieranie tychże eventowych skrzynek, tak jak widzicie, oraz przy doładowaniu. Wracając do meritum, czyli do batelki, bo zacząłem gadać o batelce, a nie zrobiłem jej końcowo. Cena. Co my tu przymienimy? Po pierwsze, Bravo Case musi polecieć, to jest obowiązek. Beast Case, Anarchy Case, 4 paczki, nie chcę więcej jakby polecieć w tango z Dave'em, także 1 na 1, poczekamy na kogoś, jak nie to bocik. Pan Wąski dołączył, z Wąskim tutaj się będziemy ciurać dzisiaj na sparingu. Pierwsza skrzynka, Bravo Case. Tragedia. W sensie, spoko, 4 dychy, ale ta skrzynka kosztuje 120, nie? Druga skrzynka. Oboje Hyper Bestia, natomiast moja jest tańsza. Także to jest problem. I tu ostatnie. Jak to będzie FN, to będzie sztos.
A jest WW. Gdyby to było FN, to by była inna gadka generalnie, ale mimo wszystko uważam ten opening za udany, co by nie było. Naprawdę, zaczynaliśmy z 3700, a mamy 3400 plus 900 w saldzie, czyli sprzedając to, w tym wypadku będziemy mieli naprawdę spoko wynik. Bardzo jestem tym uradowany, bo zrzucając mamy łącznie 4330, gdzie w następnym filmie może sobie jakiś odcinek z widzami, także proponujcie, jakie skrzynki chcielibyście zobaczyć w komentarzach. Wezmę kilka sugestii, jeżeli któraś z was skrzynek odda, definitywnie nagrodzę to jakimś fajnym skinem. Linki w opisie, pamiętajcie kod Gleba i pamiętajcie o Exchangerze, gdzie możecie wymieniać swoje skiny. Instant mieliśmy te bez ekstra prowizji, sam bajery możecie mieć kilka za jeden, jeden za kilka, do wyboru, do koloru. Linki w opisie, dzięki, pozdrawiam, cześć i po.